Dzisiaj jesteśmy na terenie bardzo prężnie działającej firmy AC S.A. w Białymstoku, firmy motoryzacyjnej, która tak powiedzmy innowacyjnie, aż bardzo prężnie działa na polskim i na zagranicznych rynkach. Ja chciałbym podziękować przede wszystkim rządowi Rzeczpospolitej Polskiej pod kierownictwem pana Mateusza Morawieckiego, że poprzez tę tarczę chronimy z jednej strony polskie firmy, z drugiej strony miejsca pracy.